Jak zabić las? Wbrew pozorom nie jest to takie proste. Las się broni. Wycięty powraca. Zajmuje mu to sporo czasu, ale powraca. Tu jeszcze 20 lat temu było orne pole. Trzeba dużo wysiłku i pieniędzy, żeby zabić las na dobre. I ciągle istnieją ludzie, którzy podejmują taki wysiłek. A im wyżej stoją w hierarchii społecznej, tym łatwiej im to przychodzi, bowiem mogą uruchamiać do tego celu większe środki. Czemu to robią? Przyczyny bywają różne. Żądza pieniądza, wyobrażenie, że zyskają w ten sposób dalszy awans w hierarchii, a także zła wola. Najczęściej jednak brak wiedzy, czyli zwykła głupota. Po prostu nie mają odpowiedniego wykształcenia. Tereny przyrodniczo cenne, czy też las, to dla nich puste słowa, bez treści. Przestrzeń niezabudowana to tylko teren inwestycyjny. Najlepiej opisać to na przykładzie. Mam na myśli sławną na terenie gminy Brwinów Paszkowiankę. To szosa mająca w założeniu łączyć autostradę A2 z S8. Taki bypass. Miałaby usprawnić ruch samochodowy na terenie gminy Nadarzyn, Brwinów, Milanówek i Grodzisk. Świetny pomysł. Na pierwszy rzut oka. Wprawdzie jej pierwszy etap z Parzniewa do Helenówka nie budzi większych kontrowersji. Korzyści z usprawnienia komunikacji wydają się przewyższać straty w środowisku naturalnym i krajobrazie. Etap drugi z Helenówka do Paszkowa już nie. Założenia tego odcinka to pomysł z piekła rodem. Szosa ma przecinać łąki w dolinie rzeki Utraty i prowadzić przez cenną przyrodniczo Dolinę Zimnej Wody. Przede wszystkim jednak zabije leżący między nimi Las Komorowski. Zajmijmy się najpierw lasem. Przed 30 laty, gdy pomysł Paszkowianki powstał, można go było zrealizować stosunkowo bezboleśnie, projektując ją bez szkody dla środowiska na terenach, które dziś są szczelnie zabudowane. Wszystkie kolejne władze Brwinowa, a także sąsiednich Michałowic i Nadarzyna, wiedząc doskonale o koncepcji Paszkowianki, pozwalały zabudowywać przestrzeń, przez którą mogłaby przejść w miarę bezstratnie dla przyrody.
A teraz, gdy mleko się wylało, gdy już nie ma rozsądnego rozwiązania, pojawili się w Brwinowie i Nadarzynie włodarze z ambicjami, ale bez odpowiedniej wiedzy i bezmyślnie forsują projekt, który zatwierdzony w 2018 roku w ramach ogólnych założeń planu zagospodarowania przestrzennego województwa mazowieckiego powielił pomysł sprzed 30 lat. Dziś jest po prostu nie do przyjęcia. W drugim etapie, czyli na południe od węzła Helenów, wygląda dziś jak wymysł chorego na umyśle. Wystarczy spojrzeć na koncepcję na odcinku leśnym, czyli w lesie komorowskim. Jak się na to patrzy, zwłaszcza na niebieski wariant, ciśnie się na usta, że kogoś tu zdrowo popierdoliło. No. Chętny do zabicia lasu potrzebuje jeszcze wspólnika, zarządcę tego lasu. W tym przypadku Nadleśnictwo Chojnów. Ten oddział ma zostać wycięty w pień w 2023 roku. Jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności graniczy z projektowaną trasą Paszkowianki. Południowym skrajem tego przyszłego na razie, mamy lipiec 2023, zrębu i dalej krawędzią Lasu Komorowskiego biegnie ścieżka rowerowa, przy której rośnie 68 starych dębów. Społecznicy złożyli w gminie Brwinów, bo to jest na ich terenie, wniosek o powołanie tych drzew jako grupowego pomnika przyrody. Jest pewne, że zostaną wycięte w trakcie budowy Paszkowianki. Gmina odpowiedziała, że nie powołają, bo przecież ma tam być budowana Paszkowianka. To Monty Python, prawda? Dęby są już oznaczone przez leśniczego czerwonymi kropkami. To wyrok śmierci dla drzewa. Przeznaczone jest do wycinki. Nieco dalej, znów na trasie przyszłej Paszkowianki, mamy kawałek lasu, gdzie nadleśnictwo zrobiło tak zwaną trzebież. To standardowe działanie w lasach produkcyjnych, polegające na usunięciu części drzew, by pozostałe miały lepsze warunki wzrostu. Tu, pod pozorem trzebieży, wycięto tyle, że zostało mało co, park po prostu. Zrobili tak zwany drzewostan negatywny. W następnym planie urządzania niewątpliwie zostanie on uznany za negatyw i w całości usunięty. To tak na wszelki wypadek, gdyby jednak jakimś cudem Paszkowianka nie wypaliła. Dla porównania tak wygląda identyczny kawałek, do którego jeszcze się nie dobrali.
Znów kawałek dalej mamy miejsce, w którym ma być wielkie rondo z rozjazdami. Jest już przygotowane. Tuż przy szkole. Drzewa wycięto. Nawet pomnikowego dębu nie oszczędzono. W lesie też już jest przygotowane miejsce. Od tego ronda w stronę Doliny Zimnej Wody, wzdłuż północnej krawędzi Lasu Komorowskiego, nadleśnictwo wycięło pas olszyn na wysokości Nowej Wsi. No i jakiż to przypadek. Dokładnie na trasie Paszkowianki. Tak ma to wyglądać. Opinia publiczna jest bardzo negatywnie nastawiona do pomysłu. I tu zabójca lasu musiał się trochę wysilić. Zorganizował spotkania z mieszkańcami, tak zwane konsultacje społeczne. Wypadły bardzo negatywnie dla władzy. I co? A nic. Zostaną zlekceważone i tyle. Bo nie chodzi o to, żeby wyciągnąć z nich wnioski, tylko o to, żeby się odbyły. Obowiązkowy punkt w procedurze zabijania.
Istotne. Pytanie jest takie, czy jest decyzja zapadła, bo ja tego po prostu nie wiem, o tym, że ta Paszkowianka 2 powstanie? Wszystko, tak czy nie? Czy to jest, czy nie? Do pana wójta.
To jest uchwała, która została podjęta.
A gdzie są mieszkańcy?
Mieszkańcy, proszę pana, niech się bujają. A na czyj wniosek niech się bujają?
Na wniosek Zarządu Województwa Mazowieckiego.
Tak twierdzi pełniący obowiązki zastępcy dyrektora do spraw inwestycji Mazowieckiego Zarządu Dróg Wojewódzkich w Warszawie Tomasz Dąbrowski. Tak powiedział Zarząd Sejmiku Województwa Mazowieckiego. I to oni według pełniącego obowiązki zastępcy dyrektora podjęli uchwałę o drugim etapie Paszkowianki. Ale to nieprawda, panie pełniący obowiązki zastępcy. To Sejmik w 2018 roku podjął uchwałę, a nie zarząd Sejmiku. A zlecenie zrobienia poronionego projektu drugiego etapu Paszkowianki wydał Mazowiecki Zarząd Dróg Wojewódzkich, czyli pana instytucja. I nie jest istotne, że inwestycja uniemożliwi mieszkańcom Strzeniówki, Komorowa i Nowej Wsi spacery po lesie i pogorszy warunki życia tysięcy ludzi. Nie jest istotne, że zabije Las Komorowski, dzieląc go na dwa kawałki, nie mające ekologicznego znaczenia. Nie jest istotne, że las ten należy do kategorii lasów społecznych. Ważna jest chora idea, chore myślenie o przestrzeni, w której żyjemy i co najgorsze, chore w tej przestrzeni działania. A przecież planowana jest droga 721 bis. Już był rozważany pomysł połączenia jej zakończenia z węzłem w Helenówku, bez szkód w środowisku.
Teren na razie wygląda tak. Sierpień 1923. Była rozważana południowa obwodnica Pruszkowa. Zaczynałaby się właśnie w Helenówku. Przedłużenie drogi 721 bis można by z nią połączyć. Pomysł zarzucono. Rozważana była także wschodnia obwodnica Pruszkowa, zaczynająca się przy węźle Żbików. Też do połączenia z przedłużeniem 721 bis. Wszystko jest w sferze projektów i koncepcji. Wszystko jest jeszcze do pomyślenia. A to, że ogólny plan zagospodarowania województwa jest zatwierdzony, nie oznacza, że nie można go lokalnie zmienić. Jeżeli po latach od jego zatwierdzenia zaczął lokalnie rozmijać się ze zdrowym rozsądkiem. A my dla lokalnych społeczeństw musimy zachować lokalną, jeszcze w miarę niezniszczoną zieloną wyspę we wnętrzu aglomeracji. Nie możemy jej poświęcić dla ogólnych, a ponadto wątpliwych merytorycznie zysków. Tak więc drugi etap Paszkowianki albo inaczej, albo wcale.